Zgodnie z waszymi pytaniami odpowiadam możliwie krótko, że nazywam się Dominik Horodyński, jestem Polakiem urodzonym w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, czyli dawno. <laughs> Na ganku po ślubie, zresztą z księdzem, stoi dwadzieścia jeden osób. Z tych dwudziestu jeden parę godzin potem zostało zabitych dziewiętnaście. Ci Niemcy, którzy w tym uczestniczyli, to nie wszyscy byli bandyci, niektórzy byli normalnie z poboru. Więc, więc potem dosyć przerażeni we wsi opowiadali, rozumiesz, kto jak się zachował i tak dalej. Podobno moją biedną siostrę, która miała trzynaście czy czternaście lat, ostatnią zabili, a ona bardzo pobożna była, więc klęczała i modliła się, chyba była wyłączona. No bo widziałem, co się dzieje, że to jest koniec jej życia i koniec rodziny. To, to była dobra dziewczyna była.
Jesteśmy na strychu. Kryjówka, w której ukryli się chłopcy, którzy przeżyli tą gehenną, znajdowała się w tym rejonie. Tutaj była, był strop drewniany, który był, konstrukcję miał pięćdziesiąt centymetrów grubości, co umożliwiło, że mogli się tam znaleźć.
Na tego typu morderstwo, że może, że strzelają dzieci, stare baby, panie, o tam niektóre z tych pań to zupełne staruszki, co, co ich tam po, pozabijali, że to wymaga
Kara śmierci znowu.
zdecydowanej odpowiedzi i upoważnili między innymi jednego z moich braci, żeby wykonał wyrok na określonej rodzinie niemieckiej.